Są z nami trenerzy obu zespołów, trener gości pan Bartosz Gaul, dobry wieczór, i trener Ruchu Jarosław Skrobacz. I tradycyjnie w pierwszej kolejności poproszę o komentarz do tego meczu trenera gości.
Dobry wieczór.
No myślę, myślę, że był, to był ten mecz, jaki oczekiwaliśmy, że bardzo trudny mecz. Dla nas trzeba powiedzieć, tak jak mówiłem też przed meczem, tutaj nie gra Ekstraklasa z pierwszą ligą, tylko to są, to są inne warunki, bo jeżeli emocje grają dużą rolę, to wtedy jest, jest trudny mecz i to było też dla nas ważne, że myśleliśmy, mieliśmy nadzieję, że będziemy mieli też może kontrolę nad grą. Trzeba powiedzieć, że widzieliśmy, jak w pucharze się może dziać, stały fragment gry, to był dla Ruchu ta pierwsza sytuacja, tutaj się też może inaczej skończyć i myślę, że potem mieliśmy no, kontrolę nad grą, duże posiadanie piłki, wykończenie do przodu może było nieraz niecelne, takie jakie powinno być, ale myślę, że dobrze sobie z tym poradziliśmy, żeby te emocje jakoś kontrolować, trzymać, trzymać tą kontrolę nad tą grą i po prostu nie, no, nie pozwalać na te momenty, na które Ruch czekał w kontrze, bo było widać, że to jest jednak, jednak groźna drużyna i mi się wydaje, że to w drugiej połowie już nie robiliśmy tak dobrze, że tutaj były straty za duże, może emocje wtedy były, były też za duże, więcej strat, więcej groźnych sytuacji. Myślę, wtedy mecz też był, był bardziej otwarty, ale tak jak już mówiłem, ważne dla nas, tutaj się właściwie tylko liczy wynik. Jeżeli chodzi o emocje, wynik był jeden zero dla nas, także że z tego powodu się bardzo cieszymy i tutaj nie będziemy za dużo w jakieś taktyczne zachowania czy coś wchodzić. Myślę, że ważne było, żeby emocje kontrolować, to daliśmy radę i wtedy sobie też poradziliśmy z tym meczem.
Dziękuję, panie trenerze, i proszę o komentarz trenera Jarosława Skrobacza.
No myślę, że taki podobny, podobny obraz tego, tego spotkania mamy. Gratulacje trenerze za zwycięstwo, bo Górnik myślę, że na pewno był dzisiaj w tym spotkaniu o tą jedną bramkę lepszy i jeśli miałbym być obiektywny i rzeczywiście tak to ocenić, to szczególnie pierwsza połowa.
Dziękuję.
Nie wiem, czy Górnik zagrał tak dobrze, czy my, czy my po prostu byliśmy tak wystraszeni, byliśmy tak nerwowi, byliśmy tak niedokładni, że chyba tą niedokładnością moglibyśmy oddzielić wszystkie spotkania, które, które graliśmy dotychczas w tej rundzie i, i to była taka oznaka, że, że gdzieś ta głowa nie do końca pracowała tak, jak mogła. I tutaj rzeczywiście do przerwy mnóstwo strat, mnóstwo przechwytów. Trochę zły jestem o tą pierwszą połowę, że tak to wyglądało, bo liczyłem, że Pląskowski ze Szczepanem to będzie dwójka zawodników, którzy gdzieś tam nam się utrzymają przy tej piłce, którzy będą potrafili wygrać pojedynki w powietrzu. No niestety tutaj tej różnicy nie było widać, nie zbieraliśmy też drugich przewagach w środku pola Górnika i nakręcali się do sytuacji, także tych sytuacji nawet mieli innych kilka, gdzie mogli te bramki zdobyć, a strzelili akurat bardzo piękną, ale akurat chyba w najtrudniejszym takim momencie. Także druga połowa dla nas już może wyglądała lepiej. Próbowaliśmy do końca i za to chłopakom dziękuję. Tyle.
Dziękuję i proszę o pytania do trenerów i prośba, by pytania zadawać do mikrofonu.
Rafał Musiał z Dziennika Zachodniego, dobry wieczór. Do trenera Gaula mam pytanie, jak bardzo jest zaskoczony tym, że to Rafał Janicki przesądził o losach meczu i to strzałem z takiej odległości.
Zaskoczenie może zawsze jest, tak jak mówiłem do chłopaków też w przerwie, w pucharze dużo się może wydarzyć. Przeważnie w pucharze takie, takie piłki też wchodzą, ale myślę, że mieliśmy no, inne, inne też sytuacje, ale jednak to była może najtrudniejsza sytuacja, także szczęśliwo może trochę weszła ta piłka, ale no, myślę, że, że pasuje też do takiego meczu, że właśnie taka piłka wchodzi, a nie te prostsze. Um, ale cieszę się też dla Rafała, bo po prostu jest bardzo ważnym zawodnikiem dla nas i, i to też wzmacnia jego, mi się wydaje, też aktualnie wtedy.
I drugie pytanie o te emocje. Jakie emocje panu towarzyszyły? Czy odczuł pan, że te derby to rzeczywiście jest nie tylko chyba na Śląsku dla kibiców coś absolutnie wyjątkowego?
Oczywiście to było wiadomo, bo już było przeważnie jeszcze w ostatnim tygodniu dużo, dużo mowy na ten temat też no, w kręgu naszych kibiców wiemy, jaką ważność ten mecz ma dla naszych kibiców, ale też dla, dla kibiców Ruchu i co kibice chcą wiedzieć. I to było też ważne dla nas, żeby, żeby to pokazać, bo to nie jest też tylko zwycięstwo dla nas, tylko też dla drużyny, tylko też dla, dla miasta, ale też przeważnie dla, dla kibiców, bo to jednak, jednak dla nich jest, jest ważny mecz i to już wiem też po dwóch miesiącach, że po prostu Zabrze żyje Górnikiem i to wiedzieliśmy, że to będzie ważny mecz i dlatego zależało nam na tym też, żeby to wygrać.
Paweł Czarny, dzień dobry. Pytanie do pana trenera yy, Skrobacza. O bramkarza spytam tego pierwszy, drugiego, a pierwszego. Takie mecze chyba budują zawodników.
Nie no, ja się cieszę, że Kuba Osobiński sprostał zadaniu. Bronił dobrze, ze szczęściem w tej pierwszej połowie, bo tak jak mówiliśmy tutaj już, tam było na pewno jeszcze jedna, ale nie wiem czy nie dwie nawet takie sytuacje, w których on zachował się bardzo dobrze, więc my się cieszymy, że mamy bramkarza drugiego, no wiadomo, jest Kuba Bielecki, który nie chce, nie chce tego miejsca zwolnić na razie i, i trzeba... Kuba, mówię, Osobiński w tym momencie musi czekać cierpliwie, ale, ale dla nas też jest to, jest to fajne, że, że ta pozycja numer dwa jest taka, że w każdej chwili można z tego bramkarza korzystać, także na pewno dobre doświadczenie też dla niego.
Dziękuję.
Czy są jeszcze pytania do trenerów? Jeśli jest, bardzo proszę.
Czapta Wojciech, portal Chorzowianin. Ja chciałem zadać pytanie trenerowi Skrobaczowi. No ten mecz już, powiedzmy, przechodzi do historii i chciałem zapytać, jak teraz będą przebiegać przygotowania do meczu z Podbeskidziem, no bo wiemy, że tego czasu jest bardzo mało.
No bardzo mało, liczę, że dzisiaj pójdą te emocje gdzieś na bok i szybko położą się spać. Rano, jutro odnowa biologiczna tylko i wyłącznie i tu nie stać nas nawet na to, żeby wyjść gdzieś tam najprawdopodobniej na boisko, tylko, tylko wykorzystamy to na całkowitą próbę regeneracji. Sobota, analiza, rozruch, troszkę taktycznych spraw przed Podbeskidziem, no i, i w niedzielę, w niedzielę jeszcze w samo południe trzeba, trzeba grać mecz, także nie jest to terminarz dla nas szczęśliwy, no ale, no ale co zrobić, no trzeba grać i od tego jesteśmy, ktoś by powiedział.